Czasami jest tak, że chodzicie po architekturze informacji, wchodzicie sobie po jakichś widokach i na przykład nie korzystacie z crawlera, nie robicie tego na bieżąco, czyli nie wiecie, które tak naprawdę widoki generują wam przekierowania 301, które się u was nie powinny pojawiać. I korzystajcie z takiej wtyczki, którą znaleźliście w naszym newsletterze i ona się nazywa Link Redirect Trace od Link Research Tools i ona wam pozwala, jak widzicie tutaj na pulpicie, widzicie, że ja jestem na widoku kontaktowym na Paqu Studio i to jest 200. Gdyby na przykład doszło do takiego scenariuszu, że ja na tym kontakcie pojawiłem się na przykład bez tego ukośnika na końcu, to jak widzieliście, to był niuans, nie było tego widać od razu, to znaczy idzie się zorientować, ale to jest pewien niuans i możecie tego po prostu nie wyłapać. I na przykład, jeżeli chodzicie po swojej stronie internetowej, to taka wtyczka was o tyle ochroni, że jeżeli nie korzystacie z jakiegoś crawlera, Screaming Froga, albo po prostu korzystacie z tego serwisu na co dzień, to taka wtyczka wam wyłapie, że na przykład na tej podstronie kontaktowej, jak widzicie, trafiliście na nią, ale wcześniej był redirect, ponieważ akurat WordPress automatycznie ten ukośnik na końcu dostrzykuje i on automatycznie sam robi przekierowanie 301, więc tutaj wszystkie adresacje w WordPressie tak działają. Natomiast może być dużo takich widoków, które odbijają wam w architekturze informacji wewnątrz swojego serwisu 301-kami. To dotyczy także linków zewnętrznych, czyli jeżeli macie swojego bloga i linkujecie do jakiegoś zewnętrznego serwisu i to na przykład było 2 lata temu, to może się okazać, że ktoś tam po prostu zrobił 301, więc wystarczyłoby na przykład tą adresację podmienić lub też właśnie może tak być. Regulamin, który macie wspięty w stopkę, może być tak, że to nie jest właściwa adresacja, nie jest to właściwy link. On odbija 301 na ten właściwy, ale tam drobnym znaczkiem się różni, albo jakimś folderem, czymkolwiek. To ta wtyczka właśnie was o tym poinformuje, bo jak zobaczycie, to widzicie, że jesteście na podstronie kontaktowej, ona świeci statusem 200, ale wcześniej htaccess serwer zrobił wam przekierowanie 301 z tego braku ukośnika na końcu na 200. I jest to o tyle wygodne narzędzie z tego względu, że po prostu przy waszej organicznej pracy, takiej codziennej, wyłapujecie też przypadkowe redirecty, których nie widzielibyście na co dzień, jeżeli na przykład ten crawler nie jest puszczany przez was na przykład w sposób zautomatyzowany przez Ahrefsa, tylko raz na jakiś czas. To jest to narzędzie, które wam tutaj mocno, mocno w tym pomoże.